Witajcie na moim kolejnym odcinku. Kontynuujemy szybko naszą przygodę w tajemnicze miejsce nasze. Dobra, tu wchodzimy. Lecimy, lecimy. I wam to tam. No i będziecie mieli też od razu informacje. Och, jak to tu. Tu, tu, tu. O, tutaj się szedło. Ej. Tu ogień zostawiam. Chociaż to nie. Wchodzimy. Pyk, pyk. Tu trzeba uważać. Wchodzimy tu. I tu mamy miecz. Wiecie, co w tej skrzynce będzie pokazywane? Zawsze jak napiszecie w komentarzach jakieś wyzwanie albo nie wiem, jakieś pytanie, czy w ogóle coś, co mam zrobić, to, to te wyzwanie napiszę właśnie w tym mieczu. Na przykład na przykład wyzwanie zbuduj kutasa. Ja buduję kutasa, potem nazywam ten miecz i wsadzam tutaj i no i te wyzwanie zostaje tu na zawsze zapamiętane. Kurwa, było pierdolę. To już mieliśmy, mieliście informację. Wrócę do was, bo dzisiaj robimy windę. Posłuchajcie, pamiętacie tam ten teleport? Pamiętacie, nie? Ale gdy ja wyszłam z tamtego, nie? To tepnęło mnie do tego jakiegoś. A ja przecież nie budowałem żadnego tutaj teleporta. Ja nie wiem, skąd on tu się pojawił. Ale dobra, nieważne. Witam was yy, po cięciu. Mów, mówiłem wam, że zrobimy dzisiaj windę. Już zrobiłem windę, wam wytłumaczę. Jeśli chcecie wiedzieć, jak to zrobiłem, tą windę, to napiszcie w komentarzu. I teraz wam ją pokażę. Zrobiłem takie, no taką formę, nie? Tu wchodzimy. Tu wchodzimy na górę, a tu na dół, bo będą dwa piętra. Ojejku, przepraszam. Robimy cięcie. Witam po cięciu.
Dobra, patrzcie. Tu wchodzimy do góry. Winda nas wysyła. A tu jedziemy na dół. Tak. Piszcie w komentarzach. Lubię placki. To przypnę wam serduszko. Ja się z wami żegnam.